Dzień dobry, dzień dobry, witam z samego rana. Właśnie wstaliśmy. Spójrzmy, co nas czeka za oknem. Wow, wow, wow. Ale cudnie, jak pięknie. <laughs> Ale widok jest przepiękny. Przyznam, że tego w nocy nie było widać, ponieważ przyjechaliśmy z tamtej strony i widzieliśmy tylko te domki. Jak wjeżdżaliśmy na górę, widziałam, że jesteśmy wysoko. Ale widok jest piękny. No ten domek tylko jeszcze tutaj z przodu mógłby zniknąć i by było już całkiem. Ale ładnie. To tamci mają lepszy z tego domu. No wprost. No teraz czuję, że jestem w Chorwacji. Mewy latają, wow. No dzień dobry. Witają się z nami. Piotrek już coś rzuca, kombinuje, żeby nakarmić mewę z rana. Tak? Co kombinujesz? Co tam w buzi masz? No, gdzie, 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 gdzie? Nie słyszeliście, ma wafelka.
Te dwa koty są na dole?
Gdzie?
Tam. A pokaż tutaj posadzka, jaka fajna jest zrobiona.
A, koty.
No niesamowicie to wygląda. Ale daje to złudzenie optyczne.
Aha. Faktycznie. A szkoda, że fig nie ma, nie?
Hmm.
Ale miejscówkę można śmiało polecić. Godna polecenia. Co prawda my tylko na jedną noc, ale jeśli ktoś tutaj też będzie przejazdem, czy choćby no chciałby pozwiedzać, tylko daleko do plaży. Nawet wczoraj mówił pan, że daleko. Chyba samochodem trzeba podjechać, ale tam jest jakiś cypel, zobacz.
Widziałem, widziałem.
Hmm. Pewnie ładne miasteczko. I ratusz widać taki, albo kościółek. Podglądniemy trochę na dziesięciokrotnym zoomie. O, widać ten cypel. Kościółek. Mhm. Piotrek mówi do mnie, patrz. Patrzę na dół. No nic nie widzę. Przyglądam się. A to żółwie. Żywe żółwie. <laughs> Popatrzcie, że chodzą. Wyglądają jak sztuczne, jak ozdoba. Ktoś w ogródku ma po prostu żółwie.
To u nas w tym domku.
No tak. Idzie sobie. <laughs> Czas na poranną kawkę z widokiem na cudne morze. Pięknie. Żółwie się rozkręciły. Proszę. Naliczyliśmy w sumie pięć żółwi.
No tamten wchodzi, ten będzie kość kosiarkę robił.
Mhm.
Ale są niezłe.
To witamy Was ponownie ze słonecznej Chorwacji. Jest tutaj naprawdę super.
Jest fajnie. Fajna miejscówka, godna polecenia.
Dokładnie. My się zbieramy już, siadamy zaraz w auto i jedziemy dalej. Jakieś trzy godzinki drogi jeszcze mamy. Mamy nadzieję, że znajdziemy coś fajnego do spania, co Wam pokażemy. No i to tak wszystko na spontanie robimy. Ogólnie miejscówka wypasiona.
Tak, bardzo fajne miejsce, bardzo nam się podobało. Dobrze się spało, wygodne łóżka. Jest lodówka w pokoju, można zrobić kawę sobie na korytarzu, co pokazywałam zresztą, a jak nie, to pokażę. Można sobie coś tam podgrzać nawet, bo jest kuchenka, więc spoko, naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Jedyne co, to przygoda wczoraj <laughs> z nocy nam wyszło zwierzątko. Piotrek czytał coś na ten temat.
Stonoga domowa, potocznie zwana.
Stonoga. Także jest to drapieżnik i jest dosyć agresywny, więc trzeba uważać, bo mówił, że nawet tak nietoperze atakuje, więc no może zaatakować to zwierzątko.
Ja byłem w szoku, jak wybiegło z kratki i zaczęło biegać.
Ja się tylko cieszę, że pierwsza nie poszłam do łazienki pod prysznic, bo jednak <laughs> byłoby krzyku na pewno, co nie miara. Przepiękny mamy widok. Bardzo ładny, rano można cieszyć oczy. Szkoda tylko, że ten tutaj domek wybudowali, bo byłoby ładniej.
Okolica spokojna.
Tak, cisza jest. Spokój, cisza, auta nie jeżdżą. Naprawdę rewelacja. Jak ktoś chce właśnie ciszę, spokój, to sobie ceni, to warto tutaj przyjechać z dala od tego zgiełku całego.
No i też fajnie tutaj miejsce dla takich, co spędzają aktywnie czas, że jak przyjadą z rowerami, to tutaj mogą stąd sobie wyruszyć i jechać gdzieś tam.
Tak. Tak, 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 racja. Mhm.
Także tutaj to bardziej stąd startować mają tanio i
No na pewno jest tutaj taniej, dlatego że to są obrzeża, a szukaliśmy dosłownie, ja wiem, dwie godziny przed, więc postanowiliśmy, że mieliśmy spać w Maribor, w Ptuj, w Zagrzebiu, a w końcu zdecydowaliśmy, że chcemy się rano obudzić z widokiem na morze i dojechaliśmy aż do Senji. Ale nie żałujemy, tak pierwszy raz i nie żałujemy, fajnie.
no pierwszy raz to jest, no nie,
Nie pojedziemy tam w głąb, bo, bo nie ma czasu, po prostu musimy następną miejscówkę, jedziemy w ciemno jak zwykle, więc jedziemy dalej. Będziemy szukać coś fajnego, blisko plaży.
bądźcie razem z nami.
Hmm. Ruszamy, nie?
Ruszamy. Korzystając z okazji, że Izabela się zbiera, chciałem wam jeszcze tutaj taką rzecz pokazać. Zobaczcie, tu jest boiler na ciepłą wodę. On grzeje wodę, może nie wszyscy wiedzą. I on się włącza cały czas, chodzi głośno. I rano, w nocy Izabela nie mogła zasnąć, bo przeszkadzało. Myśleliśmy, że nie da się tego wyłączyć. A rano ja nie mogłem spać, bo się obudziłem, bo mnie obudził ten boiler. Myślałem, że sąsiedzi kawę, kawę czy herbatę robią. A co się okazuje? To tutaj macie taki przełącznik, widzicie? Tu jest światło do łazienki, tu jest do czegoś, nie wiem do czego, ale tutaj te oznaczenie to jest boiler. Widzicie? Teraz lampka się nie świeci, a jak wciśniecie ten guzik, Ta lampka się zapala. O. I boiler zaczyna chodzić. I on będzie tak głośno chodził, jak się woda będzie napełniać. Także możecie to na noc spokojnie sobie wyłączyć. To zaśniecie i rano wstaniecie, będzie bez problemu. Woda i tak będzie ciepła, także się nie przejmujcie tym. Nie wiem, czy Izabela wam mówiła, czy nie. To pamiętajcie, żeby zawsze przed wejściem pod prysznic w Chorwacji spłukać wodę, bo wczoraj z kratki mi tutaj wyszła stonoga domowa i zaczęła mnie atakować. No niby nie małe ustworzonko, ale jak ugryzie, to może boleć, może spuchnąć, a jak ktoś ma alergię, to kto wie, co jeszcze może być. Ale widzicie, na tą kratkę najlepiej sobie załóżcie zawsze jakąś siatkę czy coś, to będziecie wiedzieć, że nic nie wyjdzie wam. To takie przydatne informacje dla was. Myślę, że ktoś może skorzystać.
Ostatnie spojrzenie na pokoik. W miarę posprzątane i luk na, na okolice, na widok. Mm. Super, ciepło. Ruszamy, dochodzi godzina dziesiąta. Startujemy. Gotowy?
Tak.
Zaraz jeszcze domek pokażę, jak wygląda. Fig jeszcze nie ma.
Bye bye, ciao, ciao.
Bye, bye.
<laughs>
<laughs> Thank you very much.
Thank you.
Bye.
Bye. Jaki duży motyl.
No, ale wielki. O, tak właśnie wygląda domek z tej perspektywy. Ładny. Honda tutaj fajnie w cieniu w miarę była. Zapakowani. O, jakiś ptaszek nas dopadł. Okolica spokojna. Ładna. To jest Paśka dwadzieścia.